Dzień dobry, jest DaFix, to jest
Siema, z tej strony Patryk Pro, ze mną dziś gra Wiktor.
Dzień dobry! I ze mną dzisiaj gra taki nowy gość, nowy youtuber, nasz nowy nabytek, czyli Patryk z kanału Patryk Pro.
Elo!
I dzisiaj gramy na takim serwerze, takiej mapie, na którym ostatnio chcieliśmy nagrać z Krzysiem, jednak Krzysiek dzisiaj nie mógł dołączyć i ja się właśnie zgubiłem.
Gdzie ty jesteś?
Skąd? A, tą górę znam. To mieszkamy tak, na takich bagnach. Tak, niedaleko takich bagien, Patryk.
No, bagien, tu mamy dwa, ale jeden domek trochę się zepsuł.
No. O, jest! Mam nas, mam.
Dobra, spoko.
Idę, bo ja mam żarcie, Patryk.
Spoko.
Bo to ja mam żarcie.
No.
No i co, no to Patryk...
Dziwne, dlaczego mi tak idą palcem mi tu widać.
No bo mi też... Mi nie idzie, ale sorry. Dzisiaj może Patryczek opowiedz coś sobie, bo ty teraz zaczynasz karierę youtuberską.
No.
Patryk jeszcze nie jest doświadczonym Minecraftowcem, ja jeszcze nie. Ale jeśli Patryk na przykład będzie wrzucał takie głupie filmiki, ale sorry, że cię nie obrażam, że on będzie takie wrzucał, to nie obrażajcie się, bo Patryk dopiero zaczyna tak naprawdę całą karierę youtuberską i Patryk, ja mam tutaj mięso.
No.
To przyjdź.
Daj mi.
Gdzie jest? Co to masz? Masz krowę i świnię.
To mogę to przepalić.
No to przepal. I tu masz jeszcze drugie. Ja idę kopać.
To idź.
Mam kilofa? Mam.
Aha, fajnie, tu nam się przetapiały. Przetapiało.
A nie, wiesz co? Ja sobie, czekajcie, ja sobie zmienię tylko kolor. O tak. A nie, bo tak by było.
Szybko niech to się nam przepala, bo będzie za niedługo jedzonko.
Dobra, może nam się troszeczkę ten palec poprawił. No pa, ja nigdzie nie mogę kopać.
Jak to?
No pa, bo tu jest ściana. Bo tylko tu można kopać. No czego zostawiasz otwarte drzwi? Chodź, wiadomo. Mama mi wiadomość. Weź zamykaj te drzwi, dobra?
To.
No ty.
Dobra. To się przepali mięsko.
Dobra. A masz pochodnie?
Ja mam 31.
No to dasz mi, bo ja potrzebuję.
Zaraz tylko się przepali wszystko i...
Ja bym gdzieś indziej zrobił tę kopalnię, wiesz, Patryk? Bo tu też jest jakieś przejście. Którego nie znam.
Dobra,
Dzięki, już
nie mam go, czekam ja, poczekaj, gdzie ty?
Ja mam swój dobry, spoko.
A poczekaj, ja bym... Czekaj, bo już jest noc, jest już noc.
A no, robi się, chodź tu.
W końcu mamy dwa łóżka, co nie?
To daj jedno mi. To ja to zniszczę na chwilę.
A nie zniszczyć tego glowstone'a, bo ona się nie da postawić. Daję gdzieś indziej może, nie wiem gdzie. Kurde, no się glowstone rozwali. Tylko, a może zrobić te glowstone'y, żeby tutaj były...
No to mogę zrobić po środku.
No.
I spać. Pamiętaj, gdzie jest twoje łóżko.
Dobra. A może tabliczki sobie zrobimy?
To zaraz ja mogę teraz zrobić, teraz będę robił glowstone.
A to rób glowstone.
Mogę jeden glowstone tylko zrobić. Daj mi tyle te proszków.
A ja nie wiem, czy mam. Poczekaj, sobie mam. To był tylko jeden?
Ile dostałeś proszków?
Dwa. Styknie?
Nie, nie styknie.
A to jeden zrobimy. Mam pomysł gdzie. O, tu damy.
Daj mi glowstone'a.
No to dobrze też. No to daj tutaj może jedną pochodnię, o tu na górę.
Zaraz ja tylko muszę tylko dam do skrzynek, do sklepu.
Albo tam coś. Będziemy też sobie jeść. Dobra.
Dobra.
To mięso jest już przepalone.
Mhm.
No to daj mi, dobra, jedno.
To znajdź tam. Gdzieś tam jest.
Rysowałeś?
Ja schowam tutaj, gdzie...
Gdzie to?
Ja sobie wezmę swoje mięso. Ja zaraz idę na łowy.
A masz to drugie?
No.
Gdzie?
Ja sobie wezmę.
No nie całe, daj mi jedno, dobra?
To ty mi też daj jedno.
A ja mam moje jedno. A tu masz w skrzyni drugie. Dobra, no to ty idziesz na łowy, a ja idę sobie, ja zrobię inne miejsce na kopalnię, dobra?
A co?
Na kopalnię, bo tam już wszędzie się dokopię. Dobra.
No.
Ja robimy w tej górze tej kopalni? Nie, bo tutaj jest...
Serio?
Ej, to jakiś słon jest. Tu zacznę. Masz pochodnie? To możesz mi je dać.
Co? Są w skrzynce.
Pochodnie. Dobra. Ej, stary, uważaj, bo tam slime chodzi.
Nie, to nie wezmę.
Jaki
Ja go pokonam. Au, bił mnie.
Bił?
Au, walą mnie.
Pomóc ci?
Nie trzeba, bo oni się tylko rozmrażają i ja zabiję.
Au.
Drewno tu jest. Dobra. To mamy tutaj. To ty idź. A daj mi te pochodnie, dobra?
Pochodnie są przecież w skrzynce.
No. Ale tu dla ciebie jakiś jeden złoty. Dobra. Jest zabity. Ja nienawidzę slime'ów.
To.
No, że gdzieś tak o. To będzie dobrze akurat.
Mojej twarzy za bardzo nie widać.
Nie?
Patrz.
A weź sobie zmień telefon na drugą stronę. No, nie też dobra. A ty...
A no już nie.
Co?
Już teraz nie.
Mówię, że jest to,
Patrz, wróciłem sobie już. Świnie widzę. Muszę przepłynąć przez wodę.
No, a ja właśnie, gdzie ty poszedłeś? Gdzieś tam do okolicy? Może byśmy z drugiej strony gdzieś, jak będziemy mieli dużo drewna, to bym schody porobił. Ja bym teraz trochę drewna pozbierał. Ej, wiem, ja to drzewko rozbiorę, o ten domek. To ja potrzebne rzeczy zabiorę, dobra?
Ale to jest... Spoko, ja poluję. Świnka mała, świnka mała. O, jest dużo morska.
To no to nie będzie trzeba, najwyżej drewniczka pozbieramy.
No właśnie zbieram. Jaki odcinek?
Co?
Jaki odcinek?
8 minut.
8 minut. Nie, to jest 8 minut.
Ja, ludzie, wiecie co, piszcie mi na moim kanale, jak zmienić liczbę tego, bo możecie poszukać tak sobie na YouTube dzisiaj, no ja to zrobię. Patryk, na dole będziesz mieć drewno, to sobie bierz.
No.
Chwila,
Robię łapy trochę,
Z drugiej strony też masz. Ej, to masz świnię.
Ona jest, o, na górze jest, o kurde.
To by było...
Ja nic nie robię, nie wiem. No, co narobię tego?
Tyle tak, nie?
Tego, dobra, tego. Ja Daj.
No
Ja tobie dam, stój, ja ci dam to drewno. Ej, chodź tu. Weź to i weź o to.
nie.
Jeśli będę dawał, o to.
Przepalić?
No, ja idę sobie coś zrobić. Daj mi takie dwie deski.
Jakie dwie deski? A, dwa drewna?
No. Ja już mam czwarty level.
Tak.
Już nie mam prawie, mam 3 te. Tylko 3 głody mi już zeżarło. Daj. 2 te.
No nie mogę, muszę ci całe oddać. Weź sobie dwa zachowaj do ekwipunku, a to wyrzuć.
Potem sobie najpierw chodź na górę, to coś muszę dla siebie zrobię i tyle.
Chodź. 18 robić.
Crafting. Już czekaj.
A tu jest kran.
Masz deski.
Dobra. Ja zrobię tabliczki.
Rób. Bo sobie zrobię siekierkę.
A, akurat na dwie mi starczy. O. A, na trzy zrobiłem.
Siekierkę zrobiłem dla siebie.
Ej, no to... A zrobisz mi dla mnie?
Nie, bo nie starczyło, bo...
A, mam tu jeszcze kilka patyków.
To nie chodzi o patyki, tylko o...
Kobla?
No.
A to ja mam kobla 21.
Nie trzeba sobie, jak coś to zrób. Wiesz, jak się robi.
Dobra.
No to ja idę pozbierać dalej te deski.
Patryk, a przecież mogliśmy you have food stąd wziąć te tabliczki.
Skąd?
No stąd.
W sumie. Ja wziąć tą skrzynkę?
Tam, którą?
To tutaj jest to na górze.
Może.
Wezmę przy okazji piecyki.
Ja stary 11 minut nagrywam.
Ile?
11.
Też. Ja mam pierwszy odcinek będę miał 20 minut. Potem drugi.
A ty Patryk Pro?
No. Ty wpisujesz nazwami takie, jakie mam na YouTubie.
No. Mam jeszcze jedną tabliczkę, to na dole dam. Bo to...
Na twoje łóżko sobie daj tabliczkę.
Ja też sobie dam.
Zbieraj tam drewno.
No czekaj. O kurde. Daj mi tylko. Dobra, dobra. Jak zejdziesz, bo drabinkę zrobię.
Już
No 29 jest pięknie już. 39.
zbieraj tam.
Całe rozbierasz?
Nie, czekaj. To nie zbiorę. To jeszcze trochę i tyle. Wiesz? Skrzynki też tam będą lecieć do ciebie.
Mhm.
Ja już mam czwarty level.
To?
Ja już mam czwarty level.
Wiem, ale pierwszy.
Który?
Pierwszy na starty zaraz tu nie zajdzie. No okej.
Ja nie zajdę. Jestem. Masz wszystko?
No, tylko to jest...
Kolejna skrzynka była obok naszego domku.
Ja się zrobię, dobra. No to wiecie co, ludzie, ja już kończę ten.
Ja filmu nie skończyłem, jeszcze 7 minut będę nagrywał.
O.
Ty, a ty?
Ja nie wiem. Mi, bo możecie też... No potem to będziesz mieć 10 minut nagrywania.
Dobra. To jest na tyle.
No dla mnie też, więc...
Siemanko, jak będziecie chcieli FIFA 17, żebym nagrał, to wszystko mi powiedzcie i nagram. Elo.
A no to ja się też zagapię, a wy żegnajcie się z Patryczkiem, który też włącza.
Elo.
Oglądajcie jego filmik, subskrybujcie mój kanał Krzysia i może go dzisiaj nie było, więc pozdro Krzyniu. Pozdro dla Ksenia, co nie?
Pozdro, Krzyniu.
Tak, pozdro Kseniu, super, też macie kanał, może dam w opisie, albo i nie, pewnie znacie. No to trzymajcie się, ludzie! A, my God!